Mama, tu są jakieś pluskwy. Boję się. Przyjedziesz po mnie, ale ja się boję. Zamknij oczy, postaraj się zasnąć. Nie mogę zasnąć. A Fabianek zasnął? Tak, ale on też chce do domu. Dobrze, ja postaram się załatwić samochód i jak najszybciej postaram się po was przyjechać. Okej, mamo, to dobranoc, dobranoc, do jutra, pa.
Tam ogólnie pod prysznicem tam były robaki właśnie i pluskwy były.
Tam było strasznie. Nasza pani do nas takie, mam was codziennie opier... No i normalnie przeknęła.
To była pani wychowawczyni?
No.
Nasz wychowawca powiedział, że jeżeli nie będziemy go w ogóle słuchać, to że po prostu będziemy klęczeli na szyszkach, kamieniach, czy co to w ogóle tam było.
I w ogóle ciągle krzyczeli na dzieci, kazali swoimi szczoteczkami do zębów myć kible.
Chłopca koleżanki z pokoju pobili. Przyszedł do nas, poprosił, żeby zasnął z nami w pokoju. Jak zgłosiliśmy to, że pobili go, jak miał frytki, to wychowawca powiedział jego, że dobrze, że go pobili, bo tak jakby ona nie pozwoliła mu frytek kupić.
To były twoje pierwsze kolonie?
Mhm.
Tak sobie wyobrażałaś?
Nie.
Dla tych dzieci wakacyjna przygoda zakończyła się traumą. Po kilku dniach wróciły z kolonii nad jeziorem na Lubelszczyźnie. Zostały tam wysłane przez Warmińsko-Mazurskie Kuratorium Oświaty, które sfinansowało wypoczynek. Dla większości dzieciaków był to jedyny wakacyjny wyjazd, bo ich rodziców na to po prostu nie stać.
Dzwoniłam po różnych ośrodkach, pytałam się o ceny. To na 3 dni kwota wynosi 1200 zł. Mnie nie stać na to, bo ja utrzymuję się tylko z alimentów na dzieci, z 500+ i z dodatku rodzinnego. Na czysto to mi zostaje bardzo mało pieniędzy.
To był jej pierwszy wyjazd w ogóle na kolonię, nad którym się bardzo wahałam, żeby ją puścić. Ale pani z MOPS-u mnie namówiła, że naprawdę odpocznie psychicznie sobie. Tym bardziej, że ona jest po przejściach. Cięła się miesiąc temu, miała trudną sytuację, dlatego chciałam też, żeby pojechała.
Cieszyłaś się, Sylwia, na ten wyjazd?
Mhm.
Jak chciałaś tam spędzać czas?
Bawić się. W sensie, <laughs> nie wiem, poznać kogoś nowego i wyjeżdżać gdzieś, coś się robić.
Myśleliśmy, że będzie fajnie, a tu
Na kolonie zorganizowane przez olsztyńskie kuratorium wyjechało 80 dzieci. Po kilku dniach jednak kilkoro z nich wróciło. Rodzice na własną rękę zorganizowali transport. Co na to kuratorium? Pobyt jednego dziecka kosztował ponad 900 zł. Finansowanie odbyło się z publicznych pieniędzy.
Mamy tutaj parę zdjęć, co porobiły dzieci. Warunki naprawdę są tragiczne. Tu są wiadomości od dzieci. Córka napisała, pani powiedziała, że jak ktoś coś powie, to będziemy klęczeć na kolanach, na kamieniach. Tu pokażę do kamery, jak moje dziecko płakało, aż się zanosiło.
Zostało pobite też przez
Synek mój ośmioletni został skopany przez starszych osobników. Dzieci wszystkie się rzuciły niesamowicie, płakały dzieci, że chcą wracać do domu. Szóstka została zabrana w piątek, szóstka została zabrana w sobotę.
Oferent wskazał ten ośrodek i pokazał nam komisji przetargowej zdjęcia tego obiektu.
Wiadomo, że nieraz oferta pokazuje jedno, a rzeczywistość weryfikuje drugie. Czy nie powinno być tak, że przed wyjazdem dzieci takie ośrodki, szczególnie gdzie trafia bardzo dużo dzieci, powinny być sprawdzane?
Te wypoczynki organizowane z funduszy publicznych kontrolujemy. Tutaj nie przed wyjazdem, w trakcie.
Przed wyjazdem dzieci? No właśnie.